Cześć, z tej strony Karolina Czajewska, a to jest podcast L P P od Podszewki. Rozmawiamy o karierze, pasjach i pracy w branży modowej. Zapraszam. Cześć. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do salonów sprzedaży i tym razem skupimy się na takiej części, można powiedzieć, bardziej wizualnej, e, czyli na tym, e, jak te salony wewnątrz wyglądają w kontekście ekspozycji produktu. A moim gościem jest Marika Jędryczka. Marika jest, e, V M ekspertem i jednocześnie kierowniczką salonu w marce Cropp. Cześć Marika.
Cześć, cześć wszystkim.
Marika, czy możesz nam na początek powiedzieć, czym jest V M?
Y, jasne. Wiesz co, y, V M wielu osobom, zresztą słusznie, w naszej branży kojarzy się głównie z ładną ekspozycją ubrań, ładnym ich ułożeniem, y, ale oczywiście na niego składa się dużo więcej. Y, jest to tak naprawdę, em, rodzaj komunikacji wizualnej skierowanej do klienta i, e, różne działania, które podejmujemy, e, po to, aby przede wszystkim zwiększyć efektywność sprzedaży. E, no i między innymi na ten V M składa się oczywiście, e, cała ta aranżacja ubrań, ich ładna ekspozycja oraz estetyka, e, ale są też mniej oczywiste elementy, takie jak na przykład, e, oświetlenie, odpowiednie ułożenie mebli na sali sprzedaży, em, czy też, e, komunikacja za pomocą materiałów P O S, czyli różnych plakatów cenowych i informacyjnych.
To jest rzecz, e, z którą zawsze się borykam, jak chcę ją wypowiedzieć, bo V M to jest Visual Merchandising.
Zgadza się.
Uff, udało mi się, <laughs> bo bardzo często, mm, język mi się plączy, e, na tym sformułowaniu. Pięknie na to wszystko wytłumaczyłaś, wydaje mi się to bardzo jasne. Mm, to teraz przejdźmy do twojej roli. Na czym polega rola V M Experta?
E, tak, jak wspomniałaś, jestem właśnie V M ekspertem, jednym z, e, wielu w Polsce. E, nasza rola to jest tak właściwie funkcja dodatk-, dodatkowa, e, i tutaj jesteśmy przede wszystkim wsparciem dla naszego regionalnego V M-a, którym jest Mateusz. E, no i dodatkowo wspieramy regionalnych kierowników sprzedaży, e, poprzez różne działania właśnie na ich regionach, które podejmujemy.
A więc twoje działania nie opierają się, mm, tylko na, w-, na tym salonie, w którym ty pracujesz, ale wspierasz też, e, inne lokalizacje.
Tak, dokładnie. E, moja praca polega na częstych wyjazdach, kontaktach z salonami, z kierownikami, dekoratorami różnych sklepów. E, no i podejmujemy bardzo wiele ciekawych projektów, myślę.
I z czym wiążą się te twoje wyjazdy? Na przykład jedziesz, nie wiem, zrobić jakieś szkolenie, czy na przykład coś przygotować? Co ostatnio się wydarzyło? O, może tak.
Tak, y, przede wszystkim mogłabym powiedzieć, że są to szkolenia. Myślę, że to pochłania największą ilość mojego czasu, jaką poświęcam na tą funkcję. Y, no ale mamy okazję także do wielu różnych, y, innych ciekawych, y, wydarzeń. Mamy na przykład okazję do prowadzenia otwarć, mamy okazję do, y, brania udziału w szkoleniach pilotażowych, takich większych na otwarcie sezonu. Em, mamy także okazję do prowadzenia różnych szkoleń online, nadzorowania salonów, sprawdzania raportów zdjęciowych, więc, e, no, mamy troszkę tych aktywności, ale zdecydowanie szkolenia to jest, e, taka, można powiedzieć, najbardziej kojarzona z nami funkcja i na pewno najczęściej mamy okazję spotykać się ludzi właśnie w formie takich szkoleń.
Jak wygląda takie szkolenie przykładowo?
Takie szkolenie wygląda w ten sposób, że najpierw umawiamy się z danym salonem, który ma potrzebę odbycia takiego szkolenia, umawiamy się na konkretne dni, y, i jakby, y, domyślam się, że ilu V M ekspertów, tyle, em, tyle sposobów przeprowadzania takiego szkolenia, natomiast, y, zazwyczaj wygląda to tak, że dzielimy sobie szkolenie na taką część teoretyczną, y, gdzie uczymy bardziej właśnie teorii, em, analizy raportów sprzedażowych i, i tak dalej. No i później gdzieś ta ciekawsza na pewno i przyjemniejsza dla uczestników szkolenia część, czyli praktyczna. No i mamy okazję z takimi ludźmi pracować na ich salonie, w ich własnym środowisku, odświeżyć ich salon, e, często wspólnie z nimi podejmując różne decyzje, więc, e, no, zazwyczaj ja nie spotkałam się z tym, żeby atmosfera na szkoleniu nie była fajna, żeby komuś się nie podobało, więc, e, zawsze jest bardzo przyjemnie, bardzo kreatywnie i, i często również zabawnie.
Bo to trochę jest taki powiew świeżości w salonie pewnie, nie? Jeżeli tam chodzicie, zmieniacie, bo zakładam, że pewnie jest to przekładanie jakichś rzeczy, tworzenie jakiejś stylizacji, układanie ich na meblach.
Tak, jasne. Myślę, że dla takich osób, które biorą udział w tym szkoleniu, może to być też takie ciekawe przełamanie rutyny. E, gdzieś tam, e, jeżeli urządzamy już takie szkolenie, e, mamy na to przeznaczony pewien czas, pewne godziny, mamy, e, że tak powiem, więcej czasu na to, aby móc się chwilę zastanowić, móc wypróbować jakieś nowe rzeczy, więc często jest to takie dosyć otwierające doświadczenie. E, zwłaszcza bardzo fajnym jest, kiedy w takim szkoleniu bierze udział, e, więcej osób, które są z różnych salonów, e, no bo wtedy też bardzo często te osoby mogą wymieniać się doświadczeniami, różnymi spostrzeżeniami na temat tych samych rzeczy.
A te otwarcia salonów to wygląda w ten sposób, że ktoś daje ci znać, że słuchaj Marika, nie wiem, za miesiąc otwiera się nowy salon w takiej, takiej lokalizacji, czy przyjedziesz pomóc go przygotować?
E, troszeczkę, może nie do końca w ten sposób. E, jesteśmy oczywiście mm, troszkę bardziej zaangażowani gdzieś tam w te wszystkie tematy dotyczące produktu, e, tego, co na takie otwarcie dokładnie przyjdzie. Mamy oczywiście wcześniej udostępniane plany takich salonów. Przygotowujemy wspólnie z naszym regionalnym V M-em mm, cały plan aranżacyjny, planujemy, jak będą rozłożone kolekcje. No i w momencie, kiedy na salon taki, który ma się właśnie otworzyć, przyjeżdża towar, my bierzemy czynny udział właśnie we wszystkich tych działaniach V M-owych, czyli tak naprawdę stawiamy ten salon od zera. Wyobraź sobie po prostu pusty salon z samymi meblami, na którym nie ma nawet jednej koszulki powieszonej, no a my zostawiamy go oczywiście jako gotowy do otwarcia sklep ze wszystkimi produktami, oznaczeniami, pięknymi ekspozycjami, estetycznymi manekinami i tak dalej.
Brzmi to przede wszystkim jak sporo pracy, ale też coś bardzo ciekawego i kreatywnego. I tutaj płynnie przechodzimy do tematu, który mnie szczególnie interesuje, czyli na jakiej podstawie ty podejmujesz decyzję, co w jaki sposób powinno być wyeksponowane i jakie czynniki bierzesz pod uwagę?
Przede wszystkim tak samo V M Eksperci, jak i wszystkie salony pracują tutaj we współpracy z dziewczynami z działu kreacji, które w porozumieniu z projektantami i, i pozostałymi działami produktu zajmują się przygotowaniem dla nas takich plików nazywanych guideline'ami. Są to instrukcje głównie tutaj ścian, czasem też mebli, pokazujące, w jaki sposób które kolekcje i w którym miejscu powinniśmy przede wszystkim wyeksponować. E, oczywiście decyzję końcową podejmują tak naprawdę salony. E, trzymamy się, jakby te guideliny są dla nas przede wszystkim taką bazą e, i wyznaczają nam kolejność i priorytetowość tych konkretnych kolekcji, które teraz wdrażamy. E, ale no oczywiście ostatnie szlify, ostatnie zdanie mamy jakby, jakby my na salonach i, i kierownicy i często po prostu te kolekcje wdrażamy na bazie produktów, które akurat posiadamy w sklepie. No nie ukrywam, że, że niektóre sklepy oczywiście mają gdzieś tą ofertę troszeczkę uboższą, Według mnie takie sklepy są nawet ciekawsze do pracy, dlatego że wtedy musimy wykazać się większą kreatywnością i stworzyć tak naprawdę te kolekcje, bazując być może na dwóch, trzech produktach należących do kolekcji i tworząc jedną spójną kolekcję, dopełniając innymi, dopełniając ją innymi ubraniami.
Wow. To jest, y, myślę, że, że mega kreatywne i też trzeba mieć takie y, wyczucie i sporo doświadczenia. No dobra, to są jakieś wytyczne. A co na przykład z pogodą? Czy ona ma wpływ na to, jak wy to zmieniacie? Czy jakieś wydarzenia na to wpływają? Bo też wiemy, że na przykład jest sezon festiwalowy, który chyba też rządzi się swoimi prawami i wtedy trochę inne produkty są na topie. Co nam zdradzisz?
Tak, słusznie zauważyłaś, że, że z pewnością pogoda, różne wy-, wydarzenia i festiwale, czy też koncerty wpływają na to, jak salon wygląda. Um, oczywiście ekspozycję zawsze staramy się dopasować do, do pogody. E, to jest taki, taki współczynnik, który jest gdzieś tam bardzo ważny, bo wiadomo, że mm, chociażby teraz na przykładzie naszego czerwca, gdzie mamy wczesnowiosenną tak naprawdę pogodę,
Powiedziałabym nawet, że jesienną, ale <laughs>
no to <laughs> zdecydowanie widać, że, że gdzieś tam można by z tym produktem popracować. Oczywiście um, dziewczyny tutaj z kreacji w tym momencie pracują głównie na letnich produktach, bo one teraz królują, ale właśnie w przypadku takiej pogody warto pochylić się nad na przykład produktami cieplejszymi, takimi jak bluzy czy, czy dłuższe spodnie. No i słusznie też zauważyłaś, że wszelkiego rodzaju festiwale oraz koncerty także na to wpływają, także różne premiery filmowe, dlatego że akurat nasza marka słynie dosyć z różnych licencjonowanych t-shirtów, różnych zespołów czy, czy też wokalistów. Niedawno w Krakowie przecież odbył się koncert Billie Eilish, gdzie no, bardzo duży nacisk stawialiśmy właśnie na kolekcję z artystką.
Twoja praca jest takim trochę połączeniem kreatywności, ale też wydaje mi się, że analityki, no bo masz jakieś dane, na których bazujesz, masz jakieś procesy, no ale też musisz się wykazać taką kreatywnością i wyczuciem tej, tej mody i, i tworzeniem tych stylizacji. Dlaczego ty zostałaś tym V M ekspertem?
To jest bardzo ciekawe pytanie. Um, ja tą funkcję pełnię już e, chyba około czterech lat, tak mi się wydaje. Um, nie liczę takich rzeczy, szczęśliwi czasu nie liczą. Um, I tak naprawdę, kiedy dostałam propozycję, aby w ogóle zostać V M Expertem, um, ja byłam w tym czasie dekoratorem e, i moja wtedy jeszcze e, regionalna V M K zaproponowała mi, abym właśnie została V M Expertem. Byłam tak naprawdę jednym z dwóch pierwszych V M Expertów w Croppie. Gdzieś tam troszeczkę postawiła mnie przed takim faktem dokonanym, że no super by było, ja bardzo bym chciała, żebyś już była tym <laughs> V M Expertem. E, oczywiście decyzja finalna należała do mnie, ale pomyślałam sobie, że może to być dobra okazja do wyjścia ze swojej strefy komfortu. Ja jestem raczej taką osobowością introwertyczną, chociaż niektórym może się wydawać, że jestem ekstrowertykiem, bo lubię sporo rozmawiać, nie mam problemu z poznawaniem nowych osób, ale jednak baterię ładuję będąc sam na sam ze sobą, gdzieś tam w swoim zaciszu domu. Dlatego pomyślałam sobie, że właśnie taka funkcja związana z wyjazdami, z interakcją z ludźmi, z dużymi grupami. No nie ukrywam, że też jestem często w centrum, prowadząc oczywiście takie szkolenia, wszystkie oczy są skierowane na mnie. Więc no była to dla mnie okazja dla, do takiego właśnie samorozwoju i, i tak jak mówiłam, tego wyjścia ze strefy komfortu. No i nie żałuję swojej decyzji.
To mnie bardzo cieszy.
<laughs>
<laughs> Cieszę się, że trafiłam właśnie na taką osobę, która ma super zajawkę związaną z tym, co robi. A czy tobie do mody zawsze było blisko? Lubiłaś to? Czy to, to się narodziło dopiero po rozpoczęciu swojej pracy w salonach?
No powiem ci szczerze, że praca w L P P, w Croppie, to jest moja w ogóle pierwsza praca. Nie licząc oczywiście jakichś tam prac dorywczych, jak zbieranie pomidorków i tak dalej. To była moja pierwsza poważna praca. Zostałam sprzedawcą, ale nie ukrywam, że ja bardzo lubiłam tą pracę od zawsze i nie wiem, może to jest troszkę nieskromne, ale ja byłam dobra w swojej pracy. Myślę, że właśnie przez to, że ją lubiłam i byłam w nią zaangażowana. No i szybko gdzieś tam to moje zaangażowanie i, i chęć pracy i rozwoju została zauważona. Zostałam asystentem, jakiś czas później zostałam dekoratorem, bo gdzieś tam było widać tą moją smykałkę i tą kreatywność.
I powiem ci szczerze, jakby aplikując do tej pracy, nie myślałam o tym, że w jakiś sposób interesuję się tą modą i, i chciałabym bardzo to robić. To chyba po prostu we mnie dorosło w miarę pracy w branży.
Mhm. Gdybyś miała udzielić jakieś rady osobom, które myślą o tym, mm, że chciałyby rozwijać się w kierunku właśnie czy dekoratora, czy, czy takiego eksperta jak ty, mm, co byś im poradziła?
Myślę, że tutaj najważniejsze jest właśnie to zaangażowanie, o którym mówiłam. Jeśli komuś naprawdę się chce i on lubi tą pracę, to myślę, że tak naprawdę ze wszystkiego można zrobić swoją pasję, z każdego zajęcia można zrobić swoją pasję i można być w nim dobrym. Jeżeli ktoś naprawdę poważnie myśli o V M-ie, to ja bardzo zachęcam takie osoby do brania udziału w wszelkich dodatkowych aktywnościach, które właśnie będą przełamywać tą rutynę pracy w sklepie i zachęcam ich do właśnie brania udziału w różnych szkoleniach pilotażowych, w, również w otwarciach, bo, bo także potrzebujemy dekoratorów wspomagających takie, takie wydarzenia. I myślę, że to są fajne miejsca do poznania nowych ludzi, do poszerzenia swoich horyzontów i, i też do wypróbowania swoich własnych umiejętności.
Skąd czerpiesz inspiracje, jakieś pomysły do pracy? Czy zdarza ci się chodzić po em, salonach konkurencji i patrzeć, jak oni na przykład tworzą e, tą ekspozycję? Czy może zdarza ci się tak, że widzisz kogoś na ulicy i myślisz sobie, okej, chciałabym tą stylizację powtórzyć na manekinie z naszymi produktami?
Tak, bardzo często się to zdarza i właśnie myślę, że to jest fajne w tej pracy, że wszystko, co widzę na co dzień, mogę tak naprawdę przełożyć gdzieś tam na swój salon, mogę, mogę wypróbować te nowe stylizacje, tak jak mówiłaś, na manekinie, mogę stworzyć jakieś zestawy i komplety ubrań, które później wyeksponuję na ścianie czy na meblu, które mogłyby się spodobać klientowi jako, jako cały zestaw. Myślę, że też bardzo dużo inspiracji często czerpię z naszych własnych salonów, odwiedzając inne sklepy, rozmawiając z innymi dekoratorami, bo tak naprawdę ilu dekoratorów, tyle interpretacji jednej ściany i, i jednego, jednego salonu, jednej sali sprzedaży. Każdy ma gdzieś tam swój własny pomysł i zawsze, kiedy jestem na szkoleniach, to mówię, że tak naprawdę nie ma jednej właściwej odpowiedzi.
bo gdzieś tam za każdym rozwiązaniem, za każdym rozwiązaniem stoją jakieś, jakieś ciekawe argumenty, jakieś ciekawe podejmowane nowe próby.
Super to zabrzmiało, że, że tutaj nie ma gotowych rozwiązań, to jest wszystko kwestia próbowania i, i, i testowania i też obserwowania pewnie, jak klienci reagują na, na te przygotowane przez Was e, rozwiązania. No dobrze, no to jesteś e, kierowniczką, jesteś e, V M ekspertką, e, a jak odpoczywasz?
Jak odpoczywam? Ja ogólnie zawsze byłam dosyć kreatywną osobą, tak jak moja praca. Zawsze ciągnęło mnie gdzieś tam do takich zajęć kreatywnych, sztuki. Jak byłam młodsza, to, to grałam nawet w orkiestrze na trąbce. Gdzieś tam później uczyłam się gry na pianinie. Obecnie się uczę gry na, na wiolonczeli. Bardzo mnie ciągnie do muzyki klasycznej, bardzo lubię. Poza tym bardzo lubię malować obrazy, zawsze lubiłam rysować jakieś różnego typu robótki ręczne. Nawet miałam epizod, że chciałam zostać tatuażystą, więc wszystko, co związane z kreatywnością, D I Y, handmade, no to ja po prostu odpoczywam przy tego typu zajęciach.
Pięknie to się łączy z twoją rolą i myślę, że ta kreatywność jakoś tak cię napędza w jedną i drugą stronę. Bardzo ci dziękuję za rozmowę, za to, że nas zaprosiłaś do tego świata V M-owego i trzymam kciuki za same świetne szkolenia, <laughs> za dalszy rozwój. No i wszystkiego dobrego, do usłyszenia.
Super, ja również dziękuję za możliwość wzięcia udziału w podcaście. Bardzo się cieszę i, i dzięki wielkie.
Dzięki, pa! Za każdą kolekcją, którą masz okazję oglądać w naszych salonach, stoi grupa utalentowanych ludzi. Poznaj ich historię i pasję dzięki podcastom L P P od Podszewki.